W poprzednim życiu robiłam normalne rzeczy. Co zrobisz? Co zrobisz, jak tutaj przyjdą ludzie? Ja dostaję setki dziennie próśb o pomoc. Te wszystkie małe dzieci były wypychane.
Macieju Duszczyku, hańba ci, wstydź się. Wstydź się, bo wystąpiłeś przeciwko takim dzieciakom, takim matkom.
Mówimy tylko i wyłącznie o ograniczaniu czasowym, terytorialnym i proporcjonalnym prawa migrantów, nie ograniczając w tym czasie praw Polaków.
Cała rozmowa dostępna jest na kanale YouTube Czaban robi raban.